Pokażę Ci, jak fajnie można na tym przećwiczyć całe nogi. No przede wszystkim nie ma treningu nóg bez przysiadów, więc stań sobie tyłem na tej platformie i spróbuj zejść jak najniżej. Na niej będzie Ci nawet dużo łatwiej zejść niż stojąc na podłodze. Możesz sobie oczywiście zrobić też przysiad z jedną nogą do przodu, to będzie odpowiednio trudniejsze. No i jeżeli różnica siły w jednej i drugiej nodze jest inna, no to warto byłoby sobie nie robić nie tylko klasyczne przysiady, ale też właśnie w tym stylu. Platforma jest też świetna, żeby przećwiczyć łydki, nie trzeba szukać żadnego stepa, z którego się człowiek zsuwa, tylko stajesz sobie na platformie, opuszczasz piętę nisko, wspinasz na palce i powoli opuszczasz i masz świetnie przećwiczone łydki. No i ostatnie dwa ćwiczenia to są wznosy bioder i hip thrusty. Tam działa to podobnie, czyli opierasz sobie nogi na platformie. Szczególnie dobre jest to, gdy masz problem z wyczuciem pośladków, na przykład w hip thrustach. Wtedy taką platformę jak sobie podłożysz pod nogi, to na pewno będzie duża różnica. Polecam spróbować.